Gadżet z ostatniego filmu o Jamesie Bondzie zrobił oszałamiającą karierę w Anglii, zniknął ze sklepów, a na aukcjach internetowych osiąga wysokie ceny. To porcelanowa figurka Bulgota, Bulldoga, która w filmie stoi na biurku szefowej Bonda niejakiej M. Producent bulldogów wyczyścił sobie magazyn. Niech to będzie dla nas nauką. Nasi handlowcy powinni się złożyć na film o Bondzie w Polsce i na biurku M umieścić towary, których nie mogą opchnąć. Cegłę dziurawkę starego typu, lizaki z Chin, plastikową cukiernicę w kształcie dyni, spodnie zelane, no nie wiem tam. Po filmie producenci nie nastarczą towaru na rynek. Tylko fabuła musi być oryginalna. Na przykład tak, przychodzi Bond do doktora No. Patrzy, a tu zabójczy widok. Przed przychodnią w obliczu śmierci stoi całonocna kolejka do rejestracji. Czekania do doktora No na rok. Bond chce przekupić ludzi w kolejce, żeby go wpuścili, ale gdzie tam? Świat to za mało. Specjaliści od tajnej broni Q i R dostarczają, mi, dostarczają mu spirytus royal, wstrząśnięty, ale niezmieszany, czysty. Bond wypija i go wnoszą do przychodni. Spirytus okazuje się z Czech. Bond dociera do gabinetu doktora No, ale okazuje się, że skończył się limit N F Z-u i nie wejdzie. Bond zostaje pokonany przez system. Tytuł filmu N F Z – Licencja na zabijanie. Nowością byłoby to, że do specjalistów od gadżetów Q i R dorzucimy dwóch asystentów W i A. I to byłby nasz wkład Bonda. Polski wkład.